Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Uprawa warzyw na balkonach i nie tylko. W dzisiejszym odcinku będziemy sadzić warzywa różane. Nie, nie różane, nie różane. Dzisiaj będą pomidory. Trochę wybujały mi został jeden. Jak widzieliście, większość jest w gruncie, a ten to jakiś taki lekko popromienny <laughs> ostał się specjalnie dla Was. I w czym będziemy go sadzać? Zasadzać. Moi drodzy, co jest istotne, ten pomidor naprawdę urośnie, będzie miał owoce, więc musimy w miarę rozsądnie podejść do tego tematu i nie wsadzać tego do malutkiej doniczki, bo w malutkiej doniczce na pewno nam to się nie rozrośnie i nie urośnie i nie da nam owoców. Więc jeśli chcecie mieć kilka porządnych e, pomidorów, zainwestujcie w jakieś wiaderka, mogą być jakieś, nie wiem, używane e, po budowlance. W każdym razie mają być w miarę czyste. Zrobicie dziurki od spodu, tak jak Wam pokazywałem, jak e, sadziliśmy kapustę do e, butelek pięciolitrowych. W tym przypadku mamy wiadro. Wiadro będzie dość twardo nam stać na, na tym podłożu, gdzie je postawimy, czy to na balkonie, na przykład u Was. I e, nawet jak ten owoc nam, nie owoc, <laughs> to warzywo nam urośnie i będzie nam owoce wytwarzać, będzie łatwo się trzymać pionu i nie będzie nam lecieć. Ale żeby jeszcze trzymało się pionu, potrzebujecie jakiegoś kijka lub jakiegoś własnego wynalazku, który będzie utrzymywał e, naszego pomidora w pionie. Bo wiecie, będzie dużo owoców, będzie nam się wyginał na prawo i lewo, połamie i nic z tego nie będzie, więc wykombinujcie jakiś kijek lub pomyślcie, jak można by było ewentualnie poprzywiązywać go e, jakimiś grubszymi sznurkami, tak żeby mógł normalnie funkcjonować. Jak sadzimy, no naprawdę to, to nie jest skomplikowane. Moi drodzy, robicie dziurkę. W tym przypadku, jako że to jest dość duży, wsadźcie go dość głęboko, dociśnijcie. Jeśli jest duży, możecie od razu wsadzić kijek I go delikatnie przywiązać, tak żeby stał na baczność. Ja tego pomidora tutaj eksperymentalnie po raz kolejny, bo pokażę Wam zdjęcie w tym filmie, możliwe, że będzie obok, jak wyglądał pomidor, który przez przypadek się zasiał w pelargonii, to była pelargonia albo jakiś kwiatek, który, o, właśnie w tej doniczce był, tutaj, w tym miejscu owocował nam do połowy września. Wszystkie, <laughs> które mieliśmy na ogrodzie, poszły już w zapomnienie, a ten stał sobie tutaj raz na jakiś czas owoc można było uszczyknąć i zjeść. Więc jak najbardziej jest to możliwe. Nawet w czymś takim jak to. W towarzystwie kwiatków. Więc tutaj to ma luksus, bo będzie sam. <laughs> Więc moi drodzy, nie obawiajcie się, jeśli macie miejsce, spróbujcie wysadzić pomidora. Eee, mówię wysadzić, bo macie własną sadzonkę na przykład kupioną, ale w następnym roku postarajcie się kupić nasiona. Nawet kupcie już je teraz. Kupcie nasiona teraz, bo nie wiadomo, co będzie za rok, czy one w ogóle będą jeszcze dostępne. Jeśli będą, super, jeśli nie, no to przynajmniej będziecie je mieć i będziecie mogli je sami wysiewać i sami tworzyć sadzonki, z których później będziecie mieli owoce. Więc pomyślcie o tym, pomyślcie o umiejętnościach. To nie są skomplikowane rzeczy. Sami widzieliście, no naprawdę to dziecko jest w stanie zrobić, tylko trzeba chcieć i potestować. Dziecko już nie będzie w stanie tego zrobić, w sensie jak się tym opiekować, bo tutaj też trzeba zwracać na to uwagę. To, że posadziliśmy, postawiliśmy, no samo nagle magicznie nam nie urośnie, niestety, no o to trzeba dbać. Więc jak już e, wspominałem w poprzednich filmach, kupcie sobie butelkę biohumusa, to jest to naturalny, e, mm, naturalny związek, naturalny nawóz, który będzie Wam zasilał Wasze rośliny. Możecie zarówno dolistnie je zasilać, jak i doglebowo. Oczywiście przeczytajcie instrukcje, jakie są na etykiecie. Jest to naprawdę nieskomplikowane, tylko trzeba się tym tematem zainteresować. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.